Hey everybody. O poranku, w taki bardzo chłodny zimowy dzień, bo jest, zdaje się, jak dobrze widziałem, minus osiem stopni tu w Wiedniu, tu w samym Wiedniu. Czyli zgadzają się te prognozy z dnia wczorajszego, że na granicy Wiednia czy poza Wiedniem jest minus dziesięć, a w nocy było minus piętnaście, proszę Państwa. To nie przelewki. Zima trwa i to w takiej dosyć ostrej formie. Trwa zima najbardziej zimowa i zimna w historii Ziemi. To oczywiście takie, taka ironiczna przypowiastka do tego, co, czym nas bombardują w ostatnich latach mainstream, mówiąc o kolejnych latach, nawet o tym lecie z ubiegłego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, o najbardziej gorącym um, lecie w historii Ziemi. Cały czas mówili o tych ubiegłych latach jako i ubiegłym lecie, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego, o najbardziej gorącym w historii Ziemi. <laughs> Dlatego ta, ta stacja, gdzie słuchałem wiadomości, też tak powiedziała, e, witamy Państwa podczas tej najbardziej zimowej zimy e, tysiąclecia czy w historii Ziemi. <laughs> A propos właśnie temperatur, e, zasoby, zapasy gazu w Niemczech e, e, topnieją z dnia na dzień, bo z dnia na dzień jest bardzo duże zużycie gazu i e, osiągnęło już taki poziom bardzo krytyczny. I po wysadzeniu tego Nord Stream, tego rurociągu z Rosji, notabene e, przez Ukraińców, <laughs> którzy nie ponoszą żadnych konsekwencji za to, odcięło ich od taniego rosyjskiego gazu. I teraz muszą kupować gaz ściągany, ten taki ciekły gaz z całego świata, który kosztuje kilkakrotnie drożej niż gaz, który otrzymywali z Rosji. Stąd te ceny energii w Niemczech tak ogromne. Ale teraz zaczynają mieć krytyczny poziom e, tych swoich zapasów gazu. I to będzie konsekwencją, ten nagły zakup e, na rynkach światowych dodatkowej porcji gazu, znowu na cenę na ceny energii w Niemczech, które i tak są największe na świecie, a będą przez ten fakt jeszcze większe. Tak więc mówiąc o tym, <laughs> chcę tylko zwrócić uwagę, że Niemcy naprawdę staczają się gospodarczo na dno. I teraz do sedna, bo się rozgadałem o pogodzie i o tym rynku niemieckim, niemieckiej gospodarki. Chciałbym nawiązać do um, przemowy Trumpa na tym szczycie Davos. Po prostu zamknął um, gęby, za przeproszeniem, krytykom odnośnie Grenlandii i powiedział, że wcale on nigdy nie miał takiego zamiaru zajmować militarnie siłą Grenlandię, ale w dalszym ciągu jego oferta stoi otwarta dla Grenlandczyków. Jeśli chcieliby przyłączyć się do U S A, bardzo proszę. Ale on nie chce tutaj mieszać. To jest decyzja Grenlandczyków, podkreślam, Grenlandczyków, których tam żyje kilkadziesiąt tysięcy, a nagle stali się pępkiem świata i nagle łącznie z Duńczykami, którzy administrują ten teren, pojawił się ogromny problem. Najważniejsza rzecz, jaka istnieje, a wcześniej nie za bardzo dbali o ten, o ten region, również administracyjnie, już nie chcę powie-, powielać tego, o czym mówiłem. To są fakty historyczne. Jak Grenlandczycy super, super skorzystali na właśnie tym administrowaniu przez Duńczyków tego terenu. No więc to jest z głowy. On tylko powiedział, że ten teren nagle się przypomniał Europejczykom, że istnieje taka największa wyspa na świecie i, i że trzeba o nią zadbać również, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, które jest bezpieczeństwem i dla U S A, i dla Europy, a więc militarnie. No i on powiedział jedynie po ustaleniu ze swoimi partnerami z NATO, że chce wybudować tam taki system ostrzegawczy, jeśli chodzi o ataki rakietowe. Więc już jest ten problem z głowy. I on nigdy nie miał i wcześniej innych zamiarów, ale to zostało w odpowiedni sposób wykorzystane przez mainstream i propagandę europejską, żeby jeszcze bardziej zwykły człowiek, który wsłuchany jest niestety tylko w mainstream i tylko mainstreamowi wierzy, jeszcze bardziej znienawidził Trumpa. Dlatego, dlatego w Niemczech według sondaży, ale przeprowadzonych też przez mainstream, <laughs> wychodzi na to, że poparcie dla Trumpa u zwykłych ludzi spadło do minimum, do trzydziestu procent, do trzydziestu kilku procent, a znakomita większość, sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent nawet, jest przeciwna Trumpowi, co trochę dla mnie przynajmniej jest nieprawdopodobne, ale okej, to jest propaganda i ja podchodzę do tego, do takich sondaży z dużą rezerwą. A więc Trump obalił ten mit, że on chce militarnie przejąć Grenlandię, ale przy tej okazji zwrócił uwagę w, te, w tym swoim przemówieniu, świetnie wypunktował politykę unijną, a szczególnie Niemiec, e, gospodarczą, ale również i, poli-, i polity-, politykę, e, jeśli chodzi o stosunki międzynarodowe, na arenie międzynarodowej. A więc gospodarczo stwierdził, że ostatnie dziesięć lat, dziesięć lat to jest po prostu e, bieg na równi pochyłej, ruchem przyspieszonym e, w dół. Przede wszystkim, ja nie chcę teraz powielać tych wszystkich historii, bo to jest oczywiste. Przede wszystkim ta tak zwana rozbudowa do, do, do ogromnych ram tej energii odnawialnej. No i on tutaj miał na myśli szczególnie Niemcy, że jest ogromna ilość tych wiatraków, ogromna ilość solarów, a nikt nie myśli o tym, że klimatycznie ten region, szczególnie tutaj Europa Wschodnia, Północna, częściowo Zachodnia i nawet Środkowa, nie jest przystosowana, przystosowana do odpowiedniego spożytkowania tej energii, jeśli w ogóle ona istnieje. I uzależnić się od tego typu energii, swój przemysł, jest katastrofą, co, co, co już w Niemczech jest namacalne. Więc wypunktował też i inne historie dotyczące gospodarki. No i ta polityka wobec, wobec Ukrainy, gdzie ta wojna zamiast już dawno się zakończyć, ona ciągle trwa, gdzie Europejczycy zwalają winę tylko i wyłącznie wszystko, całą winę na, na Putina, że to on nie chce pokoju, a w gruncie rzeczy no to chyba Europejczycy nie chcą tego pokoju, bo ten Ta, ta sytuacja <laughs> niejako im odpowiada, również i politycznie, chociaż gospodarczo ta wojna zarżnęła kompletnie Europę. Ciekawy jestem, kto to będzie spłacał. No wiadomo kto, my, my będziemy spłacać i znowu kolejny raz dostaniemy, jak to się mówi, w przysłowiową dupę i będzie się Europejczykom coraz gorzej żyło, bo um, poziom życia w Europie, tu zachodniej nawet, spada z miesiąca na miesiąc. To wszystko w bardzo fajny sposób, fajny, no nie fajny, no bo to jest szczera prawda, wytknął Europejczykom Trump. I mówił, słuchałem <laughs> tego przemówienia, mówił bardzo logicznie i konkretnie, nie owijając w bawełnę. To chciałem właśnie <laughs> jeszcze w tym moim wystąpieniu, tym z cyklu, z cyklu My News, jako part number chyba już będzie four, no, e, numer cztery, e, dodać tak e, z samego rana, żeby mi to e, nie uciekło z głowy później. No i mm, oczywiście wszyscy są ciekawi, bo ma dojść podobno do spotkania, ale jeszcze tego pana aktora Żeleńskiego jeszcze nie ma w Davos, ma podobno dojechać jeszcze i ma przeprowadzić też dodatkowe rozmowy z prezydentem Trumpem odnośnie zakończenia tej absurdalnej wojny i, i, i zapanowania pokoju. Ale oczywiście tam jest, jest plan, ale cała masa kwestii spornych odnośnie te tereny, które Rosjanie już zajęli. No, skomplikowana rzeczywiście historia. No i przy tej okazji, przy tej dosyć ostrej zimie, bo tam na Ukrainie te temperatury nie są takie jak w Wiedniu, które są naprawdę, mamy bardzo zimną zimę, <laughs> minus dziesięć, tam jest minus dwadzieścia stopni prawie. I rzeczywiście ci ludzie są biedni w tej chwili. No i z tego powodu, szczególnie te, ta, ta propaganda niemiecka zrobiła, że to jest kolejne przestępstwo przeciwko ludzkości Putina, że on bombarduje takie obiekty. Co za tym się kryje, tego nie wiem. To są te wojenne historie, ale nigdy przeciwnicy nie przebierają w środkach. Myślicie, że co, że dronów swoich nie wysyła w kierunku Rosji, wysyła Ukraina, nie na teren tego frontu, który się utworzył, tej absurdalnej wojny, tylko daleko w głąb Rosji. I po co je wysyła? Aby tam bombardować również obiekty typu elektrownie, typu składy, e, składy na przykład gazu czy ropy. A więc to jest w obu kierunkach ta wojna tak wygląda. Tak jak każda moneta ma dwie strony, tak samo i ta wojenna niestety moneta ma dwa oblicza, ale na tym szczególnie cierpi ludność cywilna. Jestem generalnie przeciwko wszystkim wojnom. Niemcy powinni sobie przypomnieć, jeśli tak krytykują teraz Putina, co robili w Serbii, bombardując ją w swoim czasie. Bombardowali jakie obiekty? No, bombardowali generalnie bombowce amerykańskie, ale Niemcy, lotnictwo niemieckie pomagało naprowadzać te bombowce na cele. A więc uczestniczyli w tych bombardowaniach Serbii. I jakie obiekty bombardowali? Cywilne. Ile szkół zostało zniszczonych, elektrowni i innych obiektów cywilnych w Belgradzie i w całej Serbii. I to było okej? To nie było przestępstwo wojenne? A więc tym retorycznym pytaniem chciałbym zakończyć ten mój znowu przedługi wywód, ale warto na to spojrzeć właśnie pod takim punktem, z takiego punktu <laughs> widzenia, jak ja patrzę. Przepraszam, ale ja nie czytam z kartki i stąd taka mała improwizacja, ale chyba tak źle to nie wychodzi. Pozdrawiam, nie dajcie się ściemie. Już pomijam klimatyczną, no bo mamy najzimniejszą zimę od tysiącleci. <laughs> Podejmując tą ironiczną nutkę, no to i w tej ściemie klimatycznej, ale i politycznej, która w tej chwili się roztacza. Pozdrawiam.